Cześć, dzisiaj będzie na temat emocji w marketingu. Chciałabym, żebyśmy się razem zastanowili, czy Ty w swoich działaniach marketingowych wzbudzasz właściwe emocje u swojego klienta, bo albo te emocje przybliżą Cię do zwiększania na przykład społeczności czy też sprzedaży, albo będą Cię od tego swojego celu oddalać. Większość decyzji, które podejmujemy my jako ludzie, podejmujemy pod wpływem emocji i czasami e, tłumaczymy sobie em, swoje decyzje racjonalnymi jakimiś punktami, wymieniamy, że zrobiliśmy to, bo, ale najczęściej u podstaw naszych osobistych działań leżą emocje. W związku z tym nie możemy być zaskoczeni, że dotyczy to też naszych klientów. Tak naprawdę emocje mają wpływ na to, jak żyjemy i jak działamy w biznesie. W związku z tym warto o nie zadbać, ale dzisiaj chcę mówić o tym, jak wykorzystać siłę emocji w marketingu. Tak naprawdę um, można powiedzieć, e, że są pewne podstawowe emocje, które bym powiedziała, że występują wśród nas. I osiem podstawowych to radość, zaufanie, zaskoczenie, oczekiwanie, smutek, strach, wstręt i złość. I te pozytywne i negatywne, że tak powiem, występują pewnie porówno, jednak w marketingu większość firm stara się wzbudzać te pozytywne emocje, chociaż czasami niektóre marki używają również tych negatywnych pod tytułem, że ktoś się czegoś boi, że może jest smutny, że coś wzbudza w nim wstręt, więc też wykorzystuje się w marketingu, w reklamie te emocje. Tak naprawdę każdy z nas chciałby wzbudzać u klienta radość, być tak zwaną miłą, ciepłą kaczuszką, którą każdy pożąda, no ale każda marka rządzi się swoimi prawami. Tak naprawdę po drugiej stronie radości jest strach, czyli wzbudzanie takiej obawy przed utratą albo strach przed czymś, co, czego się klient obawia, a nasz produkt daje mu rozwiązanie na ten jego strach.
Ok. Innym uczuciem, które wywołujemy w marketingu, to jest zaufanie. I zaufanie równa się poczucie bezpieczeństwa. Ono się wiąże z relacjami, z poczuciem wspólnoty. Kiedy komuś ufamy, łatwiej podejmujemy decyzje, na przykład zakupowe. Wolimy kupić u określonej osoby albo u określonej marki nasze produkty, chociaż niby służą do tego samego, ale że tak powiem, nasze wyobrażenie jest takie, że wolę kupić z tej marki, albo ona jest już, ma zbudowaną taką otoczkę prestiżową i czujemy, że jak kupimy lepszy produkt, oczywiście w naszych oczach bardziej prestiżowy, nie jakiś no name, to my też będziemy się czuli trochę lepiej. Inną emocją, którą wykorzystuje się bardzo często w marketingu takim politycznym, to jest taki, taka emocja wstrętu, czyli pokazujemy, pokazuje się tam krytykę, niechęć, antagonizmy. Um, <laughs> po prostu politycy często obrzucają się błotem. Pochodną tego jest złość, gdzie um, mówi się w internecie o hejcie, o trollingu. I te rzeczy się dzieją, no bo ludzie nie składają się tylko z dobrych cech, ale też z tych złych. I oczywiście od nas zależy, jaką twarz pokazujemy światu. I oczywiście też nie możemy się idealizować i uważać, że, że tak powiem, tych złych cech emocji to my nigdy nie odczuwamy, zawsze jesteśmy radośni i tak dalej. Także gdy coś nie idzie po naszej myśli, to odczuwamy też taką emocję, która się nazywa zaskoczenie. Ale zaskoczenie połączone z radością daje zachwyt, czyli wow, coś nowego, wow, o tym nie pomyślałam, wow, obsłużyli mnie tak, że jestem zaskoczona, tak? Czyli dajemy taką, taki efekt oczekiwania, czyli coś, co bardzo często się wykorzystuje w marketingu, że już niedługo, niedługo odkryjemy karty, zobacz moja nowa książka, wybierz ze mną okładkę, tak? I teraz jeżeli chodzi o wyrażanie emocji, to każda marka de facto posługuje się często swoim językiem. Być może jak zaczynasz, jesteś małą firmą, to w ogóle o tym nie myślisz, ani o archetypie marki, ani jakim językiem mówisz do swojego klienta, ale zastanów się, jakie emocje chcesz wzbudzać swojego klienta.
Pozytywne emocje, które idealnie dopasowują się do marketingu, to ciekawość, optymizm, błogość, radość, ekstaza, miłość, akceptacja, zaufanie, zachwyt, pozytywne zaskoczenie. Zobacz, jak ich jest wiele i jak wiele możesz um, uwypuklić w swojej firmie, więc zastanów się, które z tych emocji jest Ci najbliższe, które będą pasowały do tego, co robisz, do usługi albo swojego produktu i staraj się zacząć mówić tak i pisać tak, albo mm, kręcić filmy, albo pokazywać e, niektóre rzeczy, e, żeby wzbudzać określone e, emocje. Więcej na temat tego tematu, czyli emocji w marketingu, bo temat jest jak rzeka, przeczytasz na moim blogu magda kropka robieto kropka pl łamane blog, więc wejdź koniecznie, przeczytaj ciąg dalszy i daj znać w komentarzu, czy temat był dla Ciebie interesujący. Do zobaczenia w następnym nagraniu.